Ostatnio widzieliście, jak zostałem oficjalnie największą kaleką na Reborn S M P. Wszystko to miało miejsce, gdy po udanym lutowaniu Trial Chambers zdobyłem Heavy Core'a, który jako jedyny mógł pomóc mi pokonać Hozota z dwudziestoma sercami. Niestety po drodze spotkałem mojego wroga i zaczęliśmy się bić. Na szczęście miałem zastawionego na niego trapa z T N T minecartami, ale moja ruda chytrość sama mnie przechytrzyła i to ja zginąłem, tracąc wszystkie itemy, które wraz z Heavy Core'em wybuchły.
Ja mam tobie zaufać, Rudzie, Rudej Pandzie.
Jezus, ale o co ci chodzi? Nie wiem, jakby tu coś miało być. No po prostu weźmiemy go...
Po co ja mam to zniszczyć?
No tu i tu jeszcze weźmiemy. Weźmiemy, musimy, musi...
Co tu niby jest? Co tu niby jest?
Ale gdzie?
O! O! O shit!
Nie! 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 Czytam wasz każdy komentarz i akurat pod tym filmem większość po prostu mnie strasznie wyśmiewała, że straciłem go. Dziś jednak chciałem obrócić wszystko do góry nogami i uświadomić was, jaka jest prawda. No, więc e, po ostatnim wybuchu nie mam nic, na szczęście mam tu jeszcze sety. Co jest ważne, totemy, jakieś weby, kilka pereł. E, to na pewno się przyda, siłka, to do zrobienia mace'a. W sumie weźmiemy to tak, nie, tylko jeden potrzebuję. I czy ja chcę jeszcze brać jakieś minecarty? Dobra, mogę wziąć ewentualnie, może się przydadzą. Podczas gdy walczyliśmy ze sobą, musiałem iść do mojej tajnej bazy po T N T minecarty i to właśnie wtedy odłożyłem Heavy Core'a. Ale wyciąłem to, żeby Hozot też był przekonany, że go straciłem. I w ogóle, w ogóle, no ja po prostu to, to jest taka moja opinia, ona jest y, nie do końca poprawna, więc y, politycznie, więc, więc wiesz, ale a gdzie jesteś, gdzie jesteś, bo to ty przecież uciekasz jak taka mała dziewczynka.
No.
Wraz z dniem dzisiejszym zaczynam również operację, którą na potrzeby filmu nazwałem Szerszeń. Jej celem jest znalezienie i zniszczenie tajnej bazy Hozota, bo w swoim ostatnim filmie pokazywał wam ją. A co do nazwy operacji, to jest jeszcze do dopracowania. Nie miałem żadnych itemów, stąd też musiałem iść do wielkiego kompostownika Draviusa, gdzie to exp z trade'u leci po prostu powalenie, a jedzenia do wymiany jest tam nieskończona ilość. Teraz mogłem zabrać się za szukanie owej bazy. Dobra, słuchajcie, i to jest film Hozota, który dodał ostatnio. Zostawimy już mu lajka, niech ma. Jak widzicie, tutaj pokazywał tam jakieś swoje tajne przejścia. I tak, tutaj był w swojej tajnej bazie, gdzie wiem, gdzie ona tak naprawdę jest. I tutaj, chwilę później tak naprawdę, jak widzicie, był już gdzieś indziej. Jak patrzę, tylko troszeczkę mu jedzonka zeszło, ale mógł on też celowo je wyrzucić. I tak mi się wydaje, że celowo po prostu wyrzucił więcej jedzonka, żeby ktoś pomyślał, że to jest ultra daleko, ale kojarzy mi się, że te tereny są... Jak szukaliśmy tej bazy jego wtedy, to kojarzę, że ja gdzieś te tereny widziałem. Więc kwestia jest tego, że tutaj, obok, obok tych y, swampów, Po prostu trzeba się tutaj kopać, tak? Okej, tu jest tunel. Czyli ja nawet mógłbym to na replay modzie sprawdzić, gdzie jest ten tunel. I wtedy tutaj... O, wystarczy, że sobie zejdę na dół, znajdę to, to nie będzie w ogóle trudne do znalezienia i tylko będę musiał sobie przyjść tutaj. On tu ma, są jakieś jego skrzynki pod jakby tą tajną bazą i on serio zrobił tajną bazę w tajnej bazie. I co jest najlepsze, to znowu musimy popatrzeć na jedzonko, bo tutaj ma dwadzieścia siedem i jak jest już koło tej swojej tajnej bazy, tego wejścia, co tutaj tłumaczy, ma dalej dwadzieścia siedem i tylko pół głodku mu spadło, więc niemożliwe, żeby to było gdzieś daleko, to tak naprawdę musi być gdzieś obok, więc teraz pójdę i spróbuję to po prostu znaleźć. I jak widzicie, udało się. Mamy to, jest tajna baza Hozota w tajnej bazie. Nie wiem, coś tu dziwnego jest z tymi armor standami. Wcześniej tak nie było. Wypłaciłem też sobie jeszcze serce na szybko, jak szedłem, ale udało się. No i teraz pytanie, co z tym robimy? Czy biorę tego minecarta i wysadzamy? Czy macie po prostu jakiś inny pomysł na to? Jeżeli macie na to jakiś inny pomysł, w ogóle nie wiem, czemu skina nie wczytuję. To po prostu napiszcie mi, dajcie mi znać w komentarzu i coś z tym po prostu tutaj będziemy działali. I udało się! Teraz mam asa w rękawie. Tylko pytanie, czy warto ją niszczyć? Może coś innego mógłbym tu zrobić? Dlatego proszę was, widzów, o pomoc. Napiszcie w komentarzach, co możemy z tym zrobić. Moglibyście pomyśleć, że to koniec filmu, ale nie. Jeszcze trzeba zrobić niespodziankę Hozotowi i pokazać mu moją nową broń. Dobra, i ogólnie nie jest najlepiej. <laughs> Mam taki łuk i taki mieczyk, więc jakby i tak jest lepiej niż było. Plan jest prosty. Nie mam żadnych enchantów na mejsie, ale wiem, że Hozot miał nagrywać też za niedługo film. Tylko teraz tak, potrzebuję na szybko płotki, T N T i wodę. Zbudowałem taką wyrzutnię z T N T i podczas walki chciałem spróbować po prostu wylecieć na setki kratek do góry i soczyście piz... Hozota. Kumplu?
Co tym razem?
Przyjacielu?
Co tym razem? Gdzie ty jesteś?
Ale czy już, już wzdychamy, tak?
Hmm. Chodź, zbiję ci, no. Chodź.
Ja mam dzisiaj dla ciebie coś niesamowitego.
Już? Mogę?
O!
Co tam masz? O Jezus.
Hej, ho! Nie chciałem, żeby Hozot coś podejrzewał, dlatego od samego początku byłem spokojny i nie skakałem jak małpa w klatce, jak przeważnie to wygląda. Ale w ogóle mam coś, coś ciekawego przygotowałem.
Czy chcesz mnie wysadzać?
A, a! No nie! Nie! Nie!
No dobra.
To jest niespodzianka! No nie! No weź już, no ogarnij się, ogarnij się.
Dobra.
Ogarnij się. Przygotowałem coś dla ciebie. Dwie rzeczy. Pierwszą, nauczyłem się czegoś.
Nie pier... głupot?
Patrz, mam taki miecz.
O Jezus Maria, no.
I co? I co? Myślisz, teraz jesteś chojrak? Co? Taki jesteś chojrak?
I co on robi?
Ła! Ale czemu ty mnie bijesz?
Ale co, co robi ten miecz? Bo ty nic nie mówisz. Jesteś jakiś taki kurna dzi...
No on, on jest taki zwykły, ale zobacz, ten miecz, um, ten, patrz, Ale chodź tu do kąta, patrz, chcę ci coś pokazać. Pa, patrz, czego się nauczyłem. Widziałeś? I teraz mogę ci tak bić.
Nie no, mocno, mocno, no, mocno. Mhm, mocno. No nie, wow.
Dobra. Nie będziemy przedłużać.
Wow, ale ty jesteś giga, Sigma. Jaki Mysterious jeszcze jeszcze brakuje, żebyś był.
Ja mam tyle aury, że nie muszę być Mysterious. Zapraszam! Przygotowałem coś dla ciebie, Hozocie.
Mhm.
Mm, słuchaj, jak dobrze wiesz, tutaj wstała kiedyś pewna minigierka.
A, no stała.
Jezus, jeszcze się nie widziała. No teraz to już w ogóle jesteś Mysterious, no ja cię nie widzę.
Tutaj stała takie gówno, w sensie to było fajne, ale teraz stała jakoś to panda obsrana, no. Stała, a czemu tego nie ma?
Więc ja ją stwierdziłem, że odbuduję i przerobię ją w wersję ultra hard. Zobacz, mamy tutaj takie pole dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, pięć, jednak pięć.
Wow, liczyć potrafisz, no nice, mocny jesteś, no. Jednak nie potrafisz, jednak nie potrafisz.
pięć na dwa, czyli to jest osiem. osiem kratek do zapełnienia i wiesz, na czym polegają zasady.
Ile? Co ty miałeś z matmy?
No szmatę. Na warunkowym przeszedłem.
No to widać, no to widać, widać, no.
Czekaj, nie, dwa, cztery, sześć, osiem, a dziesięć, no sorry, dziesięć, Jezus, taka...
<clears throat> No brawo, brawo, brawo.
Ta... Słuchaj, patrz, zamknij się, zobacz. Zabawa pole...
Co, wysadzisz mnie tym, tak?
Zamknij się.
Gdzie tu jest trap, gdzie tu jest trap?
Ale nie niszcz pola gry, nie niszcz pola gry. Słuchaj, zabawa polega na tym, że jak ostatnio długo strasznie zajmowało wchodzenie na drabinę. Więc teraz przy...
No, racja, no.
przygotowałem tutaj takie coś. Zobacz, i teraz jak postawię tu pochodnie, to mnie wywali bardzo mocno do góry i wtedy będziemy tak grali.
Mhm.
Kto spadnie po prostu, to w dół i o serce. I co ty na to?
Czekaj, ostatnio, było, ostatnio były dramki, ty teraz ze mną chcesz pograć w jakieś gówno.
Zobacz. No, nie no, słuchaj, ty nie zginiesz od...
Gdzie tu jest trapik? Gdzie tu jest trapik? Gdzie tu jest sęk w tym? Gdzie tu jest sęk w tym? Nie masz żadnego... Ale, ale co ty kurna?
Ej, no, ej, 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 no sorry, sorry, no ale to tak się podłożyłeś, no.
Chcesz lecieć?
Kumplu, nie ma trapa, to jest minigierka.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Oddaj mi wodę, oddaj mi wodę. A czemu ty już mnie bijesz?
Ty mnie zacząłeś bić, ty mi kobłęba stawiałeś, ty, ty coś tu masz.
Co tam mam? O co ci chodzi?
Co to jest? Nie, tam coś jest.
Ty, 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 ty we łbie nic nie masz.
Dobra, no to co? Robimy tak.
Tak, rzucamy sobie strękwa. No nie, no głupia.
Tak. I co, totemik? Jeden? Już? Już leci? Już leci?
Ej, ale czemu ty jesteś taki agresywny do mnie od razu, no?
Ja jestem agresywny? Ty kurde mi stawiasz tego łeba.
Co? Ja ci stawiam. Ty pało niemyta, elektryczna. Dobra, stój, stój! Mam pomysła.
Wiedziałem. Ja wiem, w którym momencie ty mówisz stój. Wiem, w którym momencie zawsze ty mówisz stój. W momencie, w którym masz kryzys. Gdy jest ej, stój, stój, ej, bo ginę, ej, ginę, ginę.
To cię bawi?
Musiałem, musiałem zrobić cosplay ciebie. Bo mi zawsze to ej, ej, ginę, ginę.
Ogarnij się, chodź, mam ci coś do pokazania.
Co, kolejny totem?
Ej, fantomy są. Czemu są fantomy?
Chodź, przespać się.
O, ta gra, o patrz, o.
Tylko nie nasraj do tego łóżka.
O, ale miło, co?
No, miło, miło. Je równym.
To się umyj.
Ale ty, ty masz zasrane łóżko na górze. No.
Słuchaj.
Dobra, co ty kombinujesz? Powiedz mi tyle, bo ty coś tutaj szpącisz.
Ała! O co ci chodzi? Ty już pącisz. Czemu ty mi... Ej, ej.
Mów.
Ej, dobra. Słuchaj, ale nie bij mnie. Czemu, czemu marnujesz łeby? No ogarnij się, ogarnij się, ogarnij się, ogarnij się.
Ja cię, ja cię bez rąk, ja cię przecież bez rąk pokonam.
Do dołu, na dół, na dół, do dole.
O ty, ciulu.
Tam, Jezu, imbursiki mamy, uuu, uuu. Ty pało nie myta, ty, elektryczna. Oj, dobra, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie, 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 nie bij, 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 nie bij.
O, co się dzieje? Co się dzieje? A gdzie ty lecisz? Gdzie lecisz? O, armatkę, tak? O, już kolega do ciebie idzie, kolega do ciebie idzie.
A, we gonna pop, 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 para, pa.
Oj, oj, oj. I co lecisz?
I co lecę?
Mejsikiem, tak?
I kto leci? I kto leci? I kto leci? Kto leci, kolego? Widziałeś co? Widziałeś to? Z czego żeś dostał, co? We gonna pop, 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 we gonna party.
Ty, ale ty kurde, ej. Powiem ci, to ładne było, to powiem ci, że ładne. Ja, ja naprawdę, wow.
A oto mój ostatni film, który naprawdę warto obejrzeć.